Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Amursiakowski, czy znaczy z Psiaczulą. Po kilku próbach, nie wiem ilu dokładnie, nawet zginąłem od małego zombiaka, pisząc nieudaną próbę. Udało mi się. <laughs> Ja. Ale satysfakcja. Nie, ja uciekam. Ale jak zginę, to chyba nie powinienem tej głowy stracić, przynajmniej mam nadzieję. Albo i powinienem. Dobra, jak działają komendy? Na przykład jak masz niewidkę, to jak zginiesz, to wiadomo, że... Dobra, spróbujmy zginąć. Na przykład. Tak. Dalej mam tą głowę. Jeszcze fajnie, że nie mam itemków. Ja, jakie to jest bajeranckie. A to jeszcze można inne właśnie tutaj sposoby, ale myślę, że ten najbardziej ryje banie i że jest najlepszy. Ja tak czy siak, nawet jak nie mam F5, to i tak widzę tą postać, bo w końcu no jakby no mam ją w lewym górnym rogu nad kordami. Jaka satysfakcja. <laughs> Jeszcze te malutkie rączki. A to jest w ogóle animacja chickena baby. To jest animacja baby chickena. Pokazać wam tą komendę? To już wam pokazuję. To jest play animation. Nick wpisujecie animation kropka chicken kropka baby podłoga, czyli że myślnik dolny, transform przez f, spacja a i 999. Tutaj macie całą komendę. Tak, tak ona wygląda. I tutaj jeszcze na końcu jedna dziewiątka.
Dobra, wiem, że tam było... Czekajcie. Wiem, że tam <laughs> było widoczne zdjęcie, którego nie miałem na myśli pokazywać, ale powiedzmy, że to zdjęcie jakby nie było ważne, ok? Ja to sprawdzę jeszcze na nagraniu, czy to jakoś jest sensownie, czy no przepadł odcinek i mamy przerąbane. Albo nie, nie musimy mieć, bo można na przykład dać dyskotekę albo marzenie. To wtedy już nie będzie tak ładnie widać tego wszystkiego. Albo i nawet straszydło, albo skic. Szkic znaczy. <laughs> Ile ja powtórzyłem razy słowo dwa razy, coś takiego. Albo raz. Albo raz. Albo raz. Albo raz. Bang, bang. Mając taką wielką głowę, powinien mieć wielki mózg. Czy tak jest? Nie mam pojęcia. <laughs> Ale wiem, że na każdym świecie będę używał tej komendy. Nawet na survivalach. <laughs> Bo to jest piękne. Ja muszę zrobić ten kiedyś takie coś. Czekaj, czekaj, czekaj. Taki serwer, na przykład powiedzmy SMP. Co nie? <laughs> Co nie? Co nie? I że jakby każdy może dostać różną rangę taką, że na przykład ja jakoś tam losowo będę dawał, że na przykład Majsek Frankowski będzie miał animację siedzącej pandy, czyli że będzie, nie będzie, jakby będzie miał nogi przyczepione do szyi. Jakby będzie miał za brzuch, nogi w brzuchu. I tak jakby, że widać raz nogi, a raz brzuch. <laughs> Takie zbugowane to trochę. Albo też albo na przykład powiedzmy ty, co nie? Powiedzmy, że tam ktoś to jest, no jakiś kolega, przyjaciel. Czy ja mam więcej przyjacieli niż Majcek Frankowski? Takich stałych? Takich, wiecie, że na stałe? Albo przynajmniej na długi czas, a nie na jeden dzień. Albo na <laughs> godzinę.
Nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że oprócz kolegów to nie mam już więcej oprócz kolegów i Majcyka, to raczej nie mam przyjaciół. Ale koledzy to koledzy, co nie? A Majcyk to Majcyk. Więc ogólnie nawet nie mam przyjaciół, bo Majcyk to mój kuzyn. <laughs> A koledzy to koledzy, co nie? To w ogóle nie mam przyjaciół. Ale może i Majcyk jest takim przyjacielem. Nie wiem, nie znam się na życiu. Nie znam się na prawach <laughs> życia i obowiązkach. Nie pamiętam wszystkich, na przykład. Ale zawsze można sobie przypomnieć, myśląc. Jakby nie nadaje się do takich przedmiotów typu myśląc. Nie, a do takich przedmiotów myślenia to jest łatwe. Myślę, że w miarę tak. Ale na przykład do takiego przedmiotu, gdzie dzisiaj jedziemy, to trudno. <laughs> Nie, po co trzymać trzcinę? Albo nie, powiedzmy, że to jest ręka zombiaka. To jest ręka zombiaka. Trzcina cukrowa w skrzynce na samym dole, po środku chyba. Znaczy tutaj w tej dużej skrzyni to jest chyba podwójny środek. Tu jest 4, a raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A nie! To jednak jest środek. No, na samym dole po środku leży właśnie <clears throat> ręka zombiaka w skrzynce, czyli że inaczej trzcina. Ja w ogóle, gdzie była ta ostateczna próba, to tutaj się wkopałem. A nie, nie wkopałem się, tak się byłem. Ale to nawet widzieliście. Jej, jakie to jest piękne. Jak chcecie, to mogę w kolejnym odcinku sobie zrobić animację siedzącej pandy. Na serio. To, co właśnie wam mówiłem, że te nogi, ten, że nasz do szyi przyczepione i tak dalej, że po prostu jestem mniejszy, co nie? To to właśnie się nazywa siedząca panda. O, burza jest. Ale chodzi mi w Minecrafcie. Bardzo fajnie zniszczyłem <laughs> burzę. Po prostu idąc do łóżka. Wow, słońce się pojawiło takim efektem.
Tu, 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 tu. Tam jest zachód, tam jest wschód, tam jest południe. A nie, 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 jestem głupi. Tam jest zachód, tam jest wschód, tam jest północ, a tam jest południe. To warto wiedzieć. Czyli, że podejdźmy do naszego domu. Czy ja wiem, jak to jest? Jakbyśmy szedli jakby tak mając głowę na północ, co nie, jakby patrząc się na północ, to byśmy szli w lewo, co nie? Tak o. A challenge muszę takie wejść. Nie mogę klikać ani F5, ani ruszać kamerą. Mogę aby tylko jakoś tak patrząc się w lewo. O! Blisko. O! Tutaj. Do łóżka. O! I to jest łóżko. No. Równo do łóżka się dostałem. Wow, ej! Oczywiście do własnego łóżka, a nie gościnnego. A, bo tu w ogóle mam łódkę nawet. Płynący Amur bez skina, który jest Steve'kiem, tylko z pomniejszonym skinem. Płynie sobie w łódce z dużym łbem. Płynie sobie w łódce, dalej, dalej, dalej. Łatwo się steruje, bo to konsola, na tablecie troszkę trudniej. To, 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 to. To, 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 to. Robię kółeczka, robię kółeczka, robię kółeczka, robię kółeczka. Robię kółeczka, kółeczka, kółeczka. Robię kółeczka, kółeczka, kółeczka.
Szkoda, że nie mam lodu. Why? Albo Frostwalker na butach. Siano, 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 hajs, hajs, hajs. Przeczytać wam tutaj dla tych, którzy nie umieją czytać. Najpierw niech sobie ludzie przeczytają, którzy umieją czytać. Najlepiej jakby Majcyk też. Jakby dla tych, którzy wolno czytają, typu Majcyk na przykład. My, a, my, a, mama. To jakby niech sobie zatrzymają film, co nie? Luzika, robuzik. Trzeba myśleć trochę, IQ mieć. <laughs> Łatwe. Przepraszam, przepraszam. A co tu? A co tu są za jakieś rysuneczki? Skąd to się wzięło? Mam takie pytanie. Tutaj nie wiem, czy to powinno być. No chyba, że to jest takie ten. Na każdej. Nie no, ale nie wydaje mi się, żeby ktoś tutaj rysował. Czekajcie. Nie wiem. Zupełnie nie wiem. A teraz dla tych, którzy w ogóle nie umieją czytać, no to już czytam. Niepotrzebna ci gotówka, żadne euro ni złotówka. By czuć rozkosz, tak się składa, starczy ci ta czekolada. No. A Majcyk, no, musiał przeczytać. To gdy był moment, kiedy ci, którzy umieli czytać, czytali, no to Majcyk też miał czytać, żeby też Majcyk się uczył, bo on uczy się czytać. Nie wyliczam. Jest jakaś osoba, która ma która w sierpniu kończy 7 lat i nie umie czytać na świecie. Czy tylko Majcek taki jest? A jeszcze w ogóle tam w jego miejscowości, <laughs> chyba miejscowości, nie no raczej tak, co nie? Na bank, na 100% w jego <laughs> miejscowości też jest pewny człowiek, <laughs> pewny człowiek, który ma 8 lat. 8 lat. Jakby no po wakacjach idzie do drugiej klasy, a Majcek po wakacjach idzie do pierwszej <laughs> klasy do szkoły. No tej, bo on w ogóle ma oddzielnie przedszkole z zerówką, a szkołą. I też nie umie czytać. <laughs> Chcieliście wiedzieć, jak brzmi Majcek Frankowski, gdy tak się mówi, na przykład nie mówi, co ja gadam, w sumie może, jakby no na przykład w takich rzeczach jak na przykład, powiedzmy, że na przykład dokument, co nie? Dokument jest i musisz napisać nazwę, co nie? Kogoś, ale to dokument na przykład. Powiedzmy, że to dokument. Chyba w dokumentach, to znaczy, nie, nie dokument, bo nie wiem, czy... Nie, dobra. Olać temat. Papier. Papier. Czemu ja testuję na dokumencie? Nie może być papier. Na papierze, co nie? Trzeba rozpisać papiery. I jak Majcyk by tak nazywał się w tych papierach? Franciszek Czarnecki. Tut, tut, tut. Franciszek Czarnecki. Putu, putu. Franciszek Czarnecki. Putu, putu. Nie no, dobra. Koniec tego dobrego, tego śmiesznego. Zaraz, czy to na serio ma swój czas? Mam takie pytanie, czemu mi tak głowa znikła? To nie miało wyglądać inaczej. Czy na serio to po czasie znika? Okej, ja nie wliczam.
Latamy, latamy, latamy. Dawaj na to. Nie no, nie będę się wspinał. Albo... Czekaj, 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 czekaj. Tu, dawaj. Muszę się przydać do książek z piórem. A, to nie jest taki kloc, jakby mogło się wydawać. A, niech będzie. Ja na serio. Na serio mam trzy głodku i nie mogę ten biegać. No serio. Jak ja mam teraz sobie zregenerować życie? Bym musiał tamtą świnię zabić. Jest! Więc to na tyle w tym odcinku. Z psiaczulą.